Nowego bloku. Czekajcie, przeciw. Rower. Z tym rowerem. Tu jakieś. Tu śmietnik, tu. Jakieś, dobra, woda, a dobra. Wywalone. O, autka. To jest jakieś pewnie czasy komunistyczne. Dobra. Palić. O, otwarte drzwi, to git. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Czy można, nie wiem, kupić <clears throat> jakiś dom mieszkalny, znaczy blok, coś? Mieszkanie, tak? Może pan sobie popatrzeć, to pan wybrać. Jak się pan wybierze, to niech pan powie piętro. Dobrze, dobrze, dobrze. Zajrzeć. Dobrze. Wygląda git. Ten. Tu kit. Tu nic, nic ciekawego. Tam. Dobra. To tu windę. Czemu tu windy nie ma? Jedzie winda. Dobra, popatrzymy piętro, jak mówił. Wszystko git. Mam nadzieję, że nie będzie taka masakra. Co to jest? Po co tu to jest? Po co? Ja się pytam, po co to jest? Dobra, dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Tu drzwi nie ma. Chyba bajzel, ale mi się tego nie chce zbierać. Tu są jakieś rzeczy, ale chociaż mógłbym zamienić. Jednak nie zamieszkam tu. Zegar. No nie, nic nie widzę. A tu jest. Porozwalane wanny też są jakieś, nie wiem, można tu się umyć? Dobra, myjemy się. O, <laughs> Jezu, głupi jestem. Dobra, zamkniemy, żeby być kulturalnym chociaż. Ale tu też jakaś, nie wiem, ruina jest cała.
Że pani się napiła, czy co? Tak się lalki ma pani, że nie wytrzymam.
Dobrze, dam pani spokój, jak pani prosi. Niech będzie pani pijana dalej. O, torebka. Dobra, teraz zacznę pukać. Puk, puk. Nikogo nie ma. Aha. Tu jest tak normalnie, to tu chyba ale zresztą nie, zobaczę. Zresztą zobaczę. Puk, puk. O, dzień dobry, dzień dobry, proszę pani. Tu pani mieszka?
Tak, ja tu mieszkam.
O, fajnie, bo tu resztę bloków, no to...
No wiem, jak jest tutaj malina, no nie do wytrzymania, ale da się. Do widzenia.
Jedna normalna osoba. Dobra, ty pij jak chcesz pić. Idziemy na trzecie piętro. Czy na drugie? Nie, to jest trzecie. Dobra, tu jest jeszcze git. Tu jest jeszcze git. Tu jest jeszcze git. Tu jest... Cholery się stało, ja się pytam. Co to, kurde, jest? Ja się pytam, co to jest? Po co to jest? Nie wierzę w ten blok, naprawdę nie wierzę. Chociaż tu, żeby było chociaż git. Jest lepiej niż tam. Jest lepiej, zdecydowanie lepiej. Miałem pukać, zapomniałem. <laughs> Zacznę pukać jeszcze raz. Będę puk, puk. Pieca. Dobra, to jeszcze jest do wytłumaczenia, że ogrzewa blok, ale... Dobra, to jest do wytłumaczenia. To też jest do wytłumaczenia, ale to jest jakiś badzie, co to jest w ogóle? Są nazwa. Dobra, to też jest do wytłumaczenia, to też. No, to też jest do wytłumaczenia. To... Uuu. Deski. A zjem sobie. Dobra. O, zdrowie mi się powiększyło. Dobra. To był ten dwójka. Dobra. To idziemy powiedzieć panu, znaczy temu typowi, że podoba nam się Dzień dobry. Znaczy piętro podoba mi się drugie, tam jest taka normalna pani. A, tam, ta Wiktoria, co nie? Tak, tak, nie znam jej, ale tam. Dobrze, dobrze, tam jest wolne, tam jest wolne, więc można tam zamieszkać. O, dzięki Bogu. To do widzenia. A, zamknę drzwi i to do widzenia. Do widzenia. Mi się chce, czekajcie, siku mi się chce. Nie, nie, nie zobaczycie. Dobra, już.
Ale magazyn, to jest chyba magazyn, co nie? Dobra, wywalone, dobra, było wywalone. Drugie piętro. To się jeszcze da wytrzymać. Z tymi lalkami są straszne, ale... Dobra, przepraszam, nie ruszam już. Trzeba to podekorować. Dobra, ten stół jak na razie zostanie wyrzucany. I teraz zrobimy tak. Chata jest już zrobiona. Więc jest miód malina. Ach, jak na razie się nic złego. Na razie nie wiadomo, co się jeszcze stanie. Tu się nie pytajcie, po prostu źle śrubki mi się przebiły i tak zostanie. Tu mam łóżko, tu mam sobie ten, tu mam do gotowania, tu mam... W razie wziąłem sobie tam to do mycia, tam jest w łazience, ale wolę tu mieć, bo nic nie wiadomo. Dobra, puk, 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 puk. Tak, to tam. Dobrze, dzień dobry, proszę pani, ja się tutaj wprowadziłam obok tam o pani. Aha. No i chciałem powiedzieć, oj, przepraszam, nie chciałam panią uderzyć. Chciałam powiedzieć, że czy coś tutaj się w ogóle dzieje.
Ale tak szczerze mówiąc, to no, dzieją się dziwne rzeczy, ale dzisiaj na przykład jest fajnie i cichutko, bo tak to jest tak dziwnie, że kładę się szybko spać, bo to wytrzymać nie da rady.
Aha. To dziękuję za informację. Do widzenia. Do widzenia. Dobra. Słyszeliście babę? <laughs> Lipa, lipa, naprawdę lipa. Niech papa nie pójdzie do pracy. Słyszałem, jak słyszałem, odwalają się tu dziwne rzeczy, a dzisiaj jest wyjątkowo cicho. I boję się, boję się, boję się, co tu się stanie. Naprawdę boję się. W kolejnym dniu popatrzę sobie na balkon. I kto to tam jest? A ja muszę wyjść zobaczyć, obczaić, co to za chłop. Ale boję się ze swoich kolegów. A, przypomniało się, bo pani wczoraj mi mówiła, że ale nie wiem, co dzisiaj się odwali. Bo wczoraj powiedziała, że jest fajnie, miód malina. Dobra, kto tu jest? Kto?
Jaś fasola. Co jest? Jaś fasola. Ej, co jest? Jaś fasola w Polsce.
Dobry.
Pan mówi po polsku? Od kiedy? Nie wiedziałem, naprawdę.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Blok, znaczy moje mieszkanie.
Dobrze, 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 dobrze.
Dobra, przyprowadziłem swojego kolegę. To dobrze. Chodź, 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 fasola.
Dobra, idę, idę.
Tu masz kibel, co nie?
No dobra, fajnie, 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 fajnie. Fajnie tu.
Dobra, fasola, idziemy dalej. Nie pokażę ci całego bloku, dlatego że tutaj się odwalają dziwne rzeczy.
Aha, aha.
Chodź tu, fasola, fasola. Fasola, chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Spokojnie, nie musisz się spieszyć. Chodź, chodź, fasola. Fasola, chodź, fasola, chodź.
Co to jest?
Taka pani.
Alkohol bierze.
Aha, aha. Nie zwracaj uwagi.
Dobra.
Chodź, fasola, to jest akurat moje mieszkanie. Fasola? Fasola, nie uciekaj. Chodź, fasola. No kurde, fasola, no chodź. Czego?
No, wstydzę się, no.
Fasola. Fasola. No fasola, no kurde, chodź.
O, jakie ładne mieszkanie.
Zrobić ci herbatę, coś?
Mógłbyś coś dać do picia, dobra, dobra. No masz picie. Dzięki, dzięki, dzięki.
Ja ci dam, ja ci dam. O, o. Przepraszam, sam wypiłem, przepraszam. Trzymaj, trzymaj picie.
Dzięki, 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 dzięki.
Dobra, wypiłeś. Jasiola, to jest moja kuchnia. Nie, śrubki po prostu źle przyczepione.
Dziwnie, dziwnie.
Tu mam łóżko.
Trochę takie wygięte.
No wiem, wiem. Takie było w Biedronce, takie, wiesz, łóżko kupiłem za 4 złote, bo było na przecenie.
A w Lidlu?
Jezu, w Lidlu 500 złotych. Nówka sztuka, panie, nie. O, to jest z Lidla.
Ale takie trochę pokrzywione.
Ale podłoga jest krzywa, widzisz? Aha. No.
I... Fasola, przestań się wstydzić. Ja z tobą nie wytrzymam. Nie wytrzymam z tobą. Już mnie każdy wkurza. Już dzisiaj ty mnie wkurzasz dzisiaj. Fasola. Ogarnij się. Fasola, ogarnij się. Fasola. Jaki ty dźwięk wydał. Wkurzasz mnie, fasola. Już wkurzasz mnie. Wkurzasz mnie już. Wiesz? Nie. Ja nie wytrzymam. Ja z tym nie wytrzymam. Z tym już. Nie wytrzymam z tym już. To on też Janzo. Nie wytrzymam. Dobra, dobra. Wytrzymam z wami wszystkimi. Łap granata. Wytrzymuję z wami. Ja nie wytrzymuję z wami. Ja nie wytrzymuję. Z tobą też, parówo dęta, z tobą też z tobą nie wytrzymać. A to co się tak gapisz, nie pomożesz przyjacielowi? A ma. Ich was nie lubię. Się wszyscy głupi. Następnym razem każdy się ogarnie. Z odcinka z Garry's Moda. Jeśli będziecie chcieli jeszcze więcej takich odcinków, wpiszcie w komentarzach i oczywiście zostawcie lajka i subika i no. Zapraszam na kanał. Niedawno był odcinek jeszcze. Patrzcie, jaki był odcinek wcześniej, więc ja spadam. O kurde. Elo.